Cześć, witamy w tym odcinku. Dzisiaj kolejny odcinek, tym razem z Audi A7. Audi już pewnie widzieliście na naszym kanale w jakichś tam poprzednich odcinkach. I tutaj zapytałem Sebastiana, jaki temat dzisiejszego filmu.
Że temat jest taki, że wymieniamy filtr, który w teorii się nie wymienia, nikt go nie wymienia, a jeżeli wymienia, to bardzo rzadko, bo w teorii jakby producent nie przewiduje, że ten filtr trzeba wymieniać, a można go dostać, można go kupić i w rezultacie można go wymienić.
I może zanim przejdziemy do filtra i pokażemy, o co chodziło, tak jak tytuł filmu jest, że wymieniamy niewymienny filtr. Może powiesz jeszcze, co to za Audi, co w nim było robione, bo tutaj wielu z Was pewnie kojarzy tą nazwę, więc to świadczy, że coś już w aucie było modyfikowane.
Tak, to jest 3-litrowa benzyna na kompresorze. W tej chwili ma to ponad 400 koni, około 440 koni. Samochód pochodzi z 2011 roku, ma przebieg 282 tysiące i odkąd my się nim zajmujemy, to jest kilka lat, nigdy tutaj nie było jakiejś poważnej usterki. Co do rozrządu, był rozrząd wymieniany już wcześniej, bo było go słychać. Była wymieniana odma, która jest tutaj pod kompresorem, ona się znajduje, była wymieniana na nową. Co będziemy robić teraz? Teraz właściciel stwierdził, że na wolnych obrotach, na biegu jałowym czuje, że samochód delikatnie drga i chciał się zająć z racji tego, że samochód ma już 280 tysięcy, postanowił, że może zaglądniemy do układu paliwowego. I tak, wyciągnęliśmy dzisiaj wtryski, które się tutaj znajdują. Tych wtrysków oczywiście nie ma, oddaliśmy je do sprawdzenia, do ewentualnego czyszczenia, no do weryfikacji, czy one się nadają do jakiejś regeneracji, czy wymagają tylko czyszczenia, czy w ogóle może jest jakaś usterka, która powoduje to, że samochód drga.
A wcześniej były już kiedykolwiek ruszane wtryski, czy pierwszy raz od nowości?
Pierwszy raz od nowości. Nigdy z nimi były wymieniane gumki, przy okazji wymieniane odmy wyciągaliśmy i były wymieniane te uszczelnienia na wtryskach, na nowe. Tak poza tym nigdy nie były sprawdzane, nikt nie wiedział, w jakiej one są kondycji. Jakiś czas temu, miesiąc, 2 miesiące temu były wymieniane wszystkie cewki. Dodatkowo teraz będziemy robić poza sprawdzeniem wtrysków i czyszczeniem, będziemy wymieniać świece. Wymienialiśmy pompę paliwową, która jest tutaj, na nową. Tutaj można zobaczyć, bo już delikatnie z niej podciekało. Właściciel stwierdził, że wymienimy ją na nową. I wymienialiśmy już tak filtr, o którym mowa, że nie powinno się go wymieniać. Najpierw zobaczymy to, co udało, co nam ściekło z tego filtra. To można zobaczyć, jak wygląda benzyna.
Czyli to znajdowało się po otwarciu,
Jak odpięliśmy ten filtr i to zlaliśmy z filtra.
czyli taki kolor, taka konsystencja była w tym filtrze.
Tak, generalnie żeby się do niego dostać, to trzeba się dostać tam do baku, trzeba ściągnąć tylnią kanapę, to zaraz też podejdziemy. Nie jest to jakaś bardzo skomplikowana robota, Trzeba to wyciągnąć, kupuje się wtedy cały taki zestaw filtra. Tak to wygląda. My go rozcięliśmy tak jak pompka, jest to podobne, ale pompka jest obok do tego.
Czyli tak jak pompka.
To jest dopinane do pompy paliwa, która jest w baku i to jest ten filtr.
I czyli on przychodzi razem jako cały moduł.
On przychodzi jako cały moduł, on się znajduje tutaj w środku, to jest zamknięte, my to przecięliśmy na pół, to jest złączone tutaj do tego i to dopinamy do pompy paliwa. W serwisie to kosztuje między 500 a 600 zł za całość.
Czyli też bez cudów, że tak.
Bez jakiegoś szału, no zwłaszcza, że auto jest z 2011 roku i na tym filtrze przejechało 280 tysięcy.
A widać było jakieś opiłki, jakieś inne takie grubsze zanieczyszczenia, czy tylko to, co zlane jest?
Ciężko. Tylko to, co tutaj zlane, tak to było ciężko.
Jeszcze raz może pokażemy, bo tak to wyglądało.
Bardziej jakichś opiłków raczej tutaj nie ma, tylko ten brud i syf z tego wszystkiego. To wszystko zostało tam wyczyszczone.
Ale jest tego syfu też.
Trochę tutaj widać, że jest. No na pewno...
Przepływowość mogła być zakłócona tego, przez to, że ten filtr był od nowości, nie był nigdy wymieniany i auto pokonało 280 tysięcy kilometrów.
Tak, większość ludzi mówi, żeby tego nie ruszać, to się nie wymienia. No jak widać tutaj po tym, co jest w tej butelce, moim zdaniem jest sens, żeby to ruszyć i wymieniać. Tym bardziej, że
Tym bardziej wtryskiwacze też będą po regeneracji, po czyszczeniu, więc jeżeli byśmy założyli czyste wtryskiwacze na brudny układ, te wtryskiwacze mogłyby bardzo szybko ulec zanieczyszczeniu ponownemu i efektu by nie było.
tak jest. Co do tego, jak się dostać do tego filtra, to wystarczy podnieść tu tą tylną kanapę. Tutaj w ramach ciekawostki trzeba sobie zamówić takie spinki, które są jednorazowe, one się wyrywają przy wypięciu. Tutaj nam właściciel, bo on sobie dostarcza wszystkie części. I on dostarczył nam te dwie zapinki. Jedna jest z lewej, druga z prawej. Trzeba to wymienić. Tutaj odkręcamy, przesuwamy tylko tą blokadę, rozpinamy tutaj wszystko i wyciągamy pompę razem z filtrem.
Czyli tutaj też fajny patent, bo tą blokadę mamy metalową. W wielu przypadkach, jeżeli mamy tutaj te blokady plastikowe, musimy to bardzo szybko robić, ponieważ jeżeli byśmy to odkręcili, to ponowne zakręcenie nie jest możliwe, ponieważ się ona odkształca.
Tak, jest problem, bo to puchnie i często jest tak, że po prostu później nie da się tego zakręcić. Także dostęp nie jest jakiś ciężki.
Cenowo też taki filtr nie kosztuje tak dużo, tym bardziej jeżeli miał być spokój na kolejne 200 tysięcy, a tutaj z tego przynajmniej co się orientujemy, właściciel nie zamierza sprzedać auta, chce nim jeździć i bardzo często i regularnie przeprowadza serwisy, nawet ponad te wymagające, które przewiduje producent, tak żeby samochód był jak najdłużej bezawaryjny.
Nie ma tragedii. Tak, i tak warto dodać, że do tej pory samochód nigdy nie miał żadnej poważnej usterki, która by go unieruchomiła, która by spowodowała to, że Że byłyby jakieś duże koszty wymiany, naprawy. Wszystko to, co robi właściciel, jak do tej pory wystarcza. Auto ma podniesioną moc, tych kilometrów na tej podniesionej mocy też już jest trochę zrobione i nic się tutaj złego nie dzieje. Także dość udana jednostka.
Tak, i tutaj w ramach ciekawostki też właściciel nie podnosił mocy przypadkowo, że to zrobił i taką miał zachciankę, tylko też przy okazji tego pomyślał o układzie hamulcowym, pomyślał o układzie wydechowym, robił to wszystko z głową, tak?
Tak.
Tutaj Wam pokażę może jeszcze hamulce, bo tutaj też chyba było na naszym kanale, jak wymienialiśmy układ hamulcowy. I co, teraz może jeszcze jak skręcimy to wszystko, opowiemy w którymś odcinku, czy jest efekt po wymianie tego filtra, po wyczyszczeniu tych wtryskiwaczy. Świece też były wymieniane tak naprawdę rok temu, z tego co Magda patrzyła na
Na świecach jest 15 tysięcy przejechane, plus minus. To jest wszystko tutaj zapisane, udokumentowane. Tutaj są godziny spędzone na YouTubie właściciela. On wie o tym aucie wszystko, o tym modelu, o tych silnikach pewnie wie więcej nawet niż my. Wszystko jest tutaj zapisane, wszystko jest dokumentacja zdjęciowa z każdej naprawy, także kiedyś jak będzie to sprzedawał, to chyba będzie trzeba z domu wynosić w teczkach całą dokumentację, akta, która dotyczy tego samochodu, bo tak naprawdę no, z każdej jednej naprawy wszystko jest dokumentowane, wszystkie części są te, które są wymienione, są odkładane na bok, on wszystko do tego auta ma, także to jest wielki fan marki.
akta. A tutaj teraz prośba do Was, jeżeli chcecie, żeby właściciel w którymś odcinku wystąpił, podzielił się swoją dotychczas zdobytą wiedzą na temat tego silnika, tego modelu, co warto, czego nie warto, gdzie powinno się skończyć modyfikację, gdzie jest taka granica, że to nie kosztuje miliony, a cieszy i działa fajnie, bo też był taki temat właśnie z nim poruszany. Piszcie w komentarzach, żeby nabrał odwagi i żeby skusił się na nakręcenie jakiegoś filmu z nami.
Tak, i podzielił się doświadczeniami z tym samochodem.
Tak, bo to jest naprawdę bardzo cenna wiedza, a spędził nad zdobyciem jej bardzo, bardzo, bardzo dużo albo bardzo wiele godzin. W tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas i pozdrawiamy. Cześć.